Tego minimajka miałem zobaczyć.
Idziemy po kwiaty dla Pauliny. Dzień dobry, ja zostawiam pani bukiet róż. Kupiłem białe róże i wracamy do domu. Jeśli kobieta dostaje samochód, to się chyba kwiaty kupuje.
Totalnie nie wiedziałem.
Pamiętam, tak w domu dziecka było, to wychowawczyni jakaś dostała samochód i jej kwiaty dawali wszyscy. Miłego dzionka. Do widzenia. Siadamy wypożyczoną furę z salonu.
Kozak.
Widziałam już z okna.
Dobra, masz kwiaty. Ale czekaj, jak...
Co to kurwa jest? Twingo, okej.
Ej, no fajne.
Ja mam ogólnie, ja mam ogólnie bardzo ten. Ja mam ogólnie bardzo duży problem do takich małych samochodów, jak nie wiem, jak Twingo, kurwa, jak jakaś Kia Rio. Ja, ja nie, nie wiem, jak Smart, pomimo że Smart nie jest wcale tanim samochodem. Yy, nawet Mini Cooper, nawet próbowałem się przemóc do czegoś takiego jak Mini Cooper i byłem na jeździe testowej yy, Mini Cooperem. Nie, nie, potra- nie potrafię się przemóc do takich samochodów. Jeszcze, jeszcze jak masz, jeszcze jak masz jakieś dwudrzwiowe coupé, taki samochód sportowy, coś jak M dwa, to to jest na granicy, nie? To jest na granicy tolerancji. Ale jak masz y, cztero-pięciodrzwiowy samochód i on jest kurwa taki mały, nie wiem, y, mnie to... One jeszcze nie, bardzo brzydko zawsze wyglądają i są takie... No ja rozumiem, że to jest, wiesz, mały samochód, fajnie, fajnie się nim parkuje, fajnie się poruszać po mieście, ja po prostu nie lubię, nie? Dał to trochę jak B M W i trzy, ale mniej upośledzone. No właśnie chciałem powiedzieć, że B M ki też mają kurwa takie. I wcale, no to trochę wygląda jak B M W i trzy. Yy, Widzia, jak widziałem pierwszy raz B M W i trzy, to się przeżegnałem, nie? Zobaczcie, B M W i trzy. Te B M W wygląda właśnie kurwa jak... No B M W i trzy wygląda jak niedojebane Renault Twingo. Mm. I trzy to wybryk natury? Kurwa, i trzy to wybryk natury. Ale powiem wam tak, chyba lepiej, że dziewczyny takimi samochodami jeżdżą. Bo jak ja gadam z laskami czasami odnośnie aut, to im właśnie zależy, że, że mały, bo więcej widzi, łatwiej im się od odległości, kurwa, mierzy. Dziewczyny zazwyczaj nie mają też jakiejś takiej ambicji, żeby coś miało dwa i pół miliona koni, cztery tysiące newtonometrów. Yy, dla nich ma jeździć, sobie jeżdżą po zakupki, jest fajnie, nie? Hmm. I no ten Renault to bejcik? Nie no, w porządku samochód. Mi się nie podoba, ale jak dla dziewczyny ja uważam, że jest totalnie decent.
A co, wybierasz B M W trzydzieści sześć czy B M W M osiem? Kurwa, to jest jak... To jest jakbyś mnie zapytał, czy wybieram... Nie wiem, nie pytaj mnie o takie rzeczy, bo robisz głupoty. I to jest nowy samochód? To jest nowy samochód, czy nie? Dobra, widzę, że manual. To jest... Ja, ja, w Re-, ja Renault nigdy nie prowadziłem. Okej. Czy tak wyglądają te miejskie autka? Nie wiem, nigdy w takim nie siedziałem nawet.
Ej, no fajna fura! O, to chyba było sprzątane przed, ale...
Nie, no taki jak od na tym zrobiłem, tak oni mieli.
Ale to ładne, no jest zapach.
Mieli też sprawę.
Uhuhu.
No i jak tam, Paula?
No zobaczymy.
Najpierw na...
Kiedy ostatnio jechałaś z manualem?
Z dwa miesiące temu chyba.
Z przodu.
Nie, to nie jest źle.
Ej, ładne to auto, podoba mi się.
Ładne, w środku też ładne, no.
No.
Jakie masz...
Właśnie mi zależało, żeby w środku było takie ładne.
Masz tam narysowane.
A to jest ręczny zaciągnięty?
No, najpierw zrzuć bieg, a na sprzęgle, nie?
Tak. Tylko, tylko czekaj.
No, bo na...
Najpierw sobie daj wsteczny.
A wsteczny jest tu i...
Ja pierdolę.
Tak, już jest wsteczny. Teraz hamulec puść ręczny.
Żeby ci nie zjechał, bo to ci zjedzie.
Zamknij drzwi.
Pierwsze odpalenie.
Ona ma prawo jazdy, czy nie? <laughs> Ona ma prawo jazdy, czy nie ma? Jak można zapytać kogoś, czy jest ręczny? Co jest? Proszę tak nie pytać. Serio, nie, proszę tak nie pytać. To są, to jest bardzo złe zapytanie moim zdaniem. Ja się mega stresuję, jak ktoś coś takiego mówi. Nigdy w życiu bym nie wsiadł z kimś do auta, kto by za, wsiadł do auta, bo patrzy, powiedział, a to jest ręczny? Yy, ma prawko? No ale dobra, no okej. Ale widzicie, takie są właśnie dziewczyny. Bo dziewczyny, w przeciwieństwie do mężczyzn, co ma swoje plusy i minusy. Minusem jest to, że się czasami z, nimi, z nich śmiejemy, ale plusem u kobiet jest to, że one się pięć razy zapytają o coś, co jest oczywiste, ale przynajmniej wiedzą. A mężczyźni nawet jak nie wiedzą, to się nie zapytają, no bo wiocha, jak ja mogę tego nie wiedzieć? I potem się kurwa dzieją różne przykre rzeczy. Więc lepiej chyba, więc lepiej chyba się zapytać, nie? No.
A hamulec nie muszę mieć wcisniętego?
Kto ci dał prawo jazdy?
A on nie pojedzie do przodu?
No jak masz wsteczny, to jak ci może pojechać do przodu? Ja pierdzielę. No lekko.
Jeszcze raz co ona powiedziała?
A on nie pojedzie do przodu?
No jak masz wsteczny, to jak ci może pojechać do przodu? Ja pierdzielę. No lekko gazu, ja go przytrzymam, nie pojedzie ci. Lekko gazu daj. Ale lekko gazu.
Co to kurwa jest?
I zmiana biegu, sprzęgło, zmiana biegu.
Mocniej kręć, mocniej kręć, mocniej, mocniej, o.
Jeszcze zapraszam powoli.
A weź mi zejdź z drogi! A dlaczego on tak
Powiem tak, Mike, bardzo cię szanuję za to, że nie bałeś się stać przed tym samochodem. O, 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 o. Bardzo cię szanuję, że nie bałeś się stać przed tym autem. <laughs> Daj mi spokój.
warczy?
No bo jedzie.
Ja nie lubię tego manuala.
Dobra, dobra, ale teraz powiedz jak wrażenia po pierwszej jeździe nowym autem.
<laughs> No ja przyjechałam z dziesięć metrów może, ale muszę się, muszę sobie przypomnieć, jak się jeździ manualem.
Witam serdecznie. Tu jest pani, która dostała wczoraj super samochód. Ja ogólnie jestem mega zadowolony z tego samochodu, bo mi się bardzo podoba. Co ci się najbardziej podoba w tym aucie?
To jakiś bejcik jest tutaj.
Wszystko.
O, ty! To jest coś, co my chcieliśmy kupić z Sandrą. Wiecie po co to jest? Żeby małe pieski mogły na łóżko wchodzić. I autentycznie, autentycznie rozmawialiśmy z pięć razy o tym, żeby coś takiego kupić. Turbo dojebana sprawa. No to nie są schody dla Majka, tylko schody dla pieska to są. No.
Zadowolony z tego samochodu, bo mi się bardzo podoba. Co ci się najbardziej podoba w tym aucie?
Wszystko.
Co jeździłaś wczoraj, czy jeszcze, już jeszcze nie?
Wydaje mi się, że Paulina... Paulinie się totalnie ten samochód nie podoba. To zresztą widać. Nienawidzi tego samochodu, ale nie chce przykrości sprawić Mini Majkowi, więc mówi, że jest zajebisty. Wszystko mi się podoba w tym samochodzie.
Podoba. Co ci się najbardziej podoba w tym aucie?
Wszystko.
Co jeździłaś wczoraj, czy jeszcze, już jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie. Wczoraj siedziałam na miejscu pasażera i musiałam <laughs> mówić teraz sprzęgło, teraz jeden, teraz dwa. No ja się zastanawiam, czy sobie nie wykupić takiej jazdy z instruktorem, żeby po mieście, bo ja nigdy nie jeździłam
Jak to, jak ona prawo jazdy zda? Nie, no pytam mnie ironicznie. To jest coś, co mnie zastanawia. To jest coś, co mnie zastanawia, bo kurwa, są ludzie, którzy mają prawo jazdy i za bardzo nie wiedzą, co to jest sprzęgło, jak zrzucić ręczny, jak wbijać biegi, a mnie kurwa upierdalali na wszystkim na tym prawo jeździe, na, na egzaminie na prawo jazdy. I nigdy w życiu nie miałem problemu, nigdy w życiu nie miałem problemu, żeby kurwa nie rozumieć tych podstawowych rzeczy, które od ciebie wymagają, żeby ruszyć. No nie, no nie piszcie, że jakieś lody czy na kolanach. No kurwa, no w jakiś sposób musiała to zdać. W jakiś sposób zrobiła łuk, cofnęła ten łuk, ruszyła z górki, nie wpierdoliła się pod prąd, z-, używała kierunkowskazów, no to nie... Ja sobie zadaję pytanie, jak tak prosty egzamin, jak egzamin na prawo jazdy, zdają czasami osoby, bo, bo, ja, bo, to, bo to jest notorycznie, ja notorycznie słyszę od kogoś, że kurwa, a który to sprzęgło? I wiesz, a ktoś ma prawo jazdy sześć lat, nie? I tak patrzysz na niego, no nie, bo ja mam automat. I patrzysz na niego, kurwa, na zasadzie nie chcę z tobą jechać nigdy w życiu, spierdalaj. No. Może na automacie zdawała? Jakby zdawała na, na automacie, to nie mogłaby jeździć manualem. Jak zdajesz na automat, to tylko, to tylko automatem możesz jeździć.
gdzie są tramwaje, nigdy nie jeździłam, gdzie są te bus, pasy i jest jakby całkiem inaczej się jeździ.
To gdzie ty zdawałaś?
Jeszcze nie jeździłam trochę w Gdańsku i w Sopocie, ale jak jestem w
Co jest? W Gdańsku nie macie tramwajów? Autobusów? Buspasów? Co jest? Jak to jest?
Krakowie to jest trochę ciężej.
Dobra, musisz coś powiedzieć jeszcze przed jazdą.
No, teraz właśnie zaczynam jakby sobie powtarzać, jak się jeździło manualem, żeby nie <laughs> zrobić żadnego wypadku, jak zacznę jeździć normalnie po ulicy, więc...
Czyli najpierw parking. Da radę?
Chyba tak, zobaczymy.
Oczywiście, że tak.
Patrz na drogę. Wszystko. Nie skręcaj w ruch. No mi patrz. <laughs> Teraz stygaj tu. Ale kierunkowskaz musisz, jak skręcasz, bo elegancko.
No wiem.
Patrz się. Tutaj trzymasz dalej kierunkowskaz i wrzuć sobie dwójkę na przykład.
A wiecie co to jest jeszcze? Że Mike z, chyba zdaje, albo może już jest po kursie. I Mike chyba, który jeszcze nie ma prawa jazdy, bo pewnie by się pochwalił już, że ma prawo jazdy, uczy ją, jak jeździć autem. Tylko lamusy jeżdżą na automacie? Nie no, tak szczerze, tylko kretyni jeżdżą w manualu, jeśli nie mają jakiejś dojebanej fury na tor. Chociaż nawet już, yy, nawet już to nie jest. Teraz skrzynie biegów dużo lepsze są automatyczne. Więc jak masz, jak masz sportowy samochód, to lepiej na przykład M trzy możesz kupić, możesz kupić w manualu. Mało osób to kupuje, bo jak ktoś chce sobie zbijać samemu biegi, to zbija łopatkami. Nie, tak szczerze, tylko kretyn, który nie jechał dobrym automatem, może stwierdzić, że na przykład stanie w korku przez trzydzieści minut, wachlowanie sprzęgłem, zrzucanie i wbijanie biegów w korku jest lepsze niż kurwa kliknięcie gazu i kliknięcie hamulca. No. Ja chciałem M trzy w manualu, zamknij mordę, ale jest tylko podstawowa M trzy, nie ma competition w, w manualu. Hmm. Ogólnie jak wyszły, ogólnie było takie, takie, takie utarcie, jak wyszły pierwsze automaty, które miały na przykład trzy biegi i one się wolno roz, rozpędzały, chujowo zrzucały biegi, ale to było dwadzieścia lat temu, nie? Teraz każdy automat jest by far nad manualem. Nie każdy jeździ w mieście, ale kurwa, no ale nie wiem, ludzie, którzy jeżdżą w manualu i najczęściej pięćdziesięcioletnim samochodem, mają takie poczucie wyższości. O, manual to jest prawdziwa motoryzacja, nie te automaty, kurwa. Zapuść tutaj, zapuść sobie tutaj wąsa i kup kurwa B sześć w tym, w manualu. I wtedy już wszystko ci fituje.
Teraz.
No.
Elegancja!
Mówisz tak, bo nie umiesz jeździć manualem, nagraj film, jak palisz sprzęgło. Podejrzewam, że jeździłem mocniejszymi samochodami w manualu niż ty kurwa kiedykolwiek na oczy widziałeś. Między innymi Focusem R S, który miał ponad czterysta koni. I normalnie sobie tym śmigałem po mieście i po autostradzie.
Pięknie!
Okej, parkowanie.
Tyłem, tyłem sobie zaparkuj.
Nie.
O, o.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
<laughs>
No.
I co, w liniach stoję?
Na linii.
No prawie. Dobra, teraz wyjeżdżanie.
No, to myślę.
Ręczny w dół.
Ej, hamulec, jedziesz do tyłu. I tu masz jeszcze lusterko się.
Widzę.
I teraz wyjedziemy.
A gdzie kierunek?
O nie.
No ja mu gaz, a on zgasł. No. Czekaj, zobaczymy, jak to wygląda.
Top.
Dawaj teraz tyłem.
Dobra, czyli jak chcę jechać w tą, to w tą kierownicę.
Jak jedziesz w tamtą, to w tą. Dobra, teraz ręczny.
O kurwa.
Spuszczone.
O kurwa.
Dobra, i wkręć w prawo, wkręć w prawo. Cała w prawo, tylko patrz do tyłu.
Jak chcesz tam, to kierownicę tam.
Patrz w lusterka.
Ale
No i pójdź sprzęgło. I hamulec. Sprzęgło.
nie wiem, jak się parkuje tyłem.
No po prostu dajesz ręczny.
Ręczny?
Ta, nie, wsteczny znaczy, sorry. No i teraz cała w prawo. I patrzysz w lusterka.
Jak ty zdałaś prawo jazdy?
W to, no. I powolutku. I starasz się zaparkować równo, tak jak wcześniej.
Jak ty to, jak tego dokonałaś? Ja chcę to wiedzieć.
Regulujesz kierownicę, co nie?
Wiem, ale ja tak nigdy nie parkowałam.
Właśnie tyłem jest najlepiej parkować.
Ty nie, ty nie umiesz uczyć, bo ty mówisz, że mam tak.
Bo na lusterka parkujesz, oczywiście, że tak.
Tata, ale ja tego się nigdy nie uczyłam.
Teraz wiesz co? Weź sobie patrz, masz tak samo ustawione linie jak tu naprzeciwko.
O chuj tu chodzi.
Podjedź sobie do przodu.
Ja tego nie rozumiem w ogóle.
No, podjedź sobie do przodu, o, tak jakbyś chciała tam zaparkować. O, no, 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 jeszcze prosto w lewo, w lewo.
<laughs> Dobra, potem mi ktoś mówi, że znalazłem prawo jazdy w chipsach. Co jest z wami nie tak? Widzowie, proszę mi tak więcej nie pisać, bo się kurwa pogniewamy na siebie. <laughs> Kurwa, chcę poznać jej instruktora, dokładnie. Tak jak mówisz. Chciałem poznać jej instruktora. Chcę, chcę wiedzieć, co oni robili przez te trzydzieści godzin. Co jest?
No i dobra, teraz prostuj koła i cofnij. I parkowałaś przodem.
O!
No bo ja nigdy się nie uczyłam tyłem.
Jak się nauczysz tyłem, to ci będzie przerobić.
Nie masz!
A ja nie wiem w jakiej linii. Aha.
No tu masz kostek w koło.
Sandra ma... Nie ma bana, no.
I co, dobrze?
No jeszcze możesz podjechać. Cały czas masz sprzęgło w... Na, na luz, na luz daj.
Dlaczego?
Wyłącz auto.
A po co? Tata, ja nigdy się nie uczyłam tyłem, bo na szkole jazdy nigdy nie było.
Idealnie. Uwaga, od jutra w Krakowie nowy pirat drogowy Paulina Kozłowska, Renault Twingo.
<laughs>
Dobra, elo, jadę sama.
Kolejny etap mojego szkolenia, jedziemy do domu.
Czyli teraz Paulina do domu?
Tak.
Ok, normalnie.
Dobra, jedziemy.
Powoli, weź tu na jedynkę i na jedynkę jedź. No i teraz masz, no patrz. No i co? No jedziesz. Pa, tamten hamulec puścisz, on już do tyłu nie pojedzie. Gazu trochę i czujesz, że ciągnie samochód?
Mhm.
No to puszczasz, puszczasz hamulec. Na środek ogród.
Kiedy mam jechać? Jeszcze nie.
No kiedy?
Jak ona górkę podjechała?
Weź, puszczę sprzęgło.
Jak ona tego dokonała?
Kurwa, przysięgam, oddałbym sto tysięcy złotych. Jakbym nie miał, to bym wziął kredyt. Jeśli ktoś by mi udostępnił nagranie z tego, jak ona zdawał prawo jazdy. Jestem, jestem taki ciekawy i wydaje mi się, że mógłbym na tym jeszcze więcej zarobić. A nagrywają, a nagrywają. Chciałbym po prostu dostać, no.
Jakoś poszło.
Ja się tylko boję te, tych startów.
Jako mój główny kierowca musi mieć doświadczenie, więc trzeba ją podszkolić.
Muszę opanować te ruszania i te takie...
A ja też, ja wiesz, kiedy ja się tego nauczyłem? Na motorze. Kiedyś też tego nie umiałem i też się stresowałem.
No, ruszaj.
Od roku podczas jazdy nie używałem ręcznego? Ja czasami zaciągam w dwójce. A w trójce i w piątce są elektroniczne, więc tego gówna nie dotykam, bo jest bez sensu.
Ja ci pomogłem na ręce.
A poza tym masz w tych, w ty, teraz w tych nowych samochodach masz autoholda. Klikasz w ten, yy, przyciskasz hamulec i ten samochód stoi w miejscu, nawet jak jesteś na delikatnym wzniesieniu. Po prostu samochód samą ten, nie musisz nic trzymać i on...
Ręczny, bo się stoczył, bo tu lekka górka też była. No, kręć ostro w lewo, ostro, mocno, jeszcze, jeszcze, jeszcze i jedź.
Tak.
Dobra, dojechała. Znaczy inaczej, ja, ja ten... Ja domniemam, że ona ma prawo jazdy. Ktoś mówił, że ma prawo jazdy. Zresztą jedzie samochodem po drodze publicznej, bez prawka by nie mogła. Yy... I chyba mówiła coś, że ten, że automatem jeździ. No nie no, jest, niedobrze jest.
Ej, dobra, moi kochani, robimy reakcję na furę Pauliny.
Generalnie Minimajk mówił mi, jaki to jest samochód, ale już zapomniałem.
<laughs>
Jadą, jadą świry. Trąbisz, pajacu. Elegancki, chłopie. No trochę to bym to go obmył, bo jest ujebany, brudny.
Tak, się idzie do mycia.
Tu uszkodzona lampka, proszę bardzo.
Tak, tak, tak. Ładnie pachnie. Kurczę, podoba mi się takie wykończenie eleganckie. Niby taki samochodzik, wiecie, no taki mały, miejski. Idealnie pasuje dla kobiet, do kobiety, ale naprawdę jakby w samochodach tego segmentu jakby wykończenie elementów nie zawsze jest na najwyższym poziomie, a jednak tutaj jest i ładna kierownica, i jest ładne tutaj wykończenie. Wszystko pięknie, ładnie pachnie. Zobaczcie na te białe wstawki w drzwiach. Niesamowity design, połączenie czarnego oraz białego zawsze dobrze działa.
W ogóle ile fur jest nowych w tą no. ekipę w tym roku?
Kilka. Na pewno nie, na pewno nie nowa Karola.
Może zgaszę ten silnik, co nie?
No, zagłusza.
No.
Ten wydech tak mocno pracuje. Daj znać, jak zgasisz. Ja chciałbym e, pogratulować.
Dziękuję.
E, oczywiście samochód do ciebie bardzo pasuje, bardzo podoba mi się kolor. Kolor robi robotę jak dla mnie. Panda to nie jest? Kurde, ale fajnie, już wiem, kto nas będzie woził z miasta. Tu są zaczepy, Krzysiu, na nowy spoiler, patrz.
O, bo to jest wymienny.
No. Tutaj widzę, że ktoś e, nowiutki, nowka sztuka, polerka była tylko dla koloru, nie, dla, nie był lakierowany.
Panie, zdrowa blacha! Jedyny minus tego samochodu to ten na akumulatorze.
Silnik jest z tyłu.
Nie, naprawdę? Nie, to są żarty.
To jest kluczyk, kluczyk.
Świrujecie. Nie, dalej świrujecie, nie wierzę dalej.
No tak,
Dalej nie wierzę.
Niesamowite auto, nie ma ani silnika, ani Co jest, ej?
Co tu się dzieje? Co tu się
Dobra, i na kluczyk jest, no.
Tak, bo to się ściąga całe chyba.
Tak, jakoś.
To to coraz bardziej
Co to kurwa jest?
To jest kabel, kabel i patrz. To się tak kładzie.
Co?
Ja pierdolę!
A coś mi tu nie pasuje.
A możemy ten silnik zobaczyć?
Ty, no faktycznie kurwa tu jest silnik.
Mówiłem!
No i to jest ciekawe, nie? To jest ciekawe, panowie. Panowie i panie, to jest ciekawe.
Ej, faktycznie jest silnik pod tym, jest, jest złączony ze skrzynią normalnie, co tam siedzi i się ma.
Kurwa, jak Porsche.
Ty, ale to to ma napęd na tył.
No tak, to
To może kapora pali. Ale jaja. W sumie wystarczyło zaglądnąć pod koła, zobaczyć, że z przodu nie ma półosi i już by było wiadomo, że nie ma tam silnika, a tym bardziej skrzyni biegów, ale za to jest z tyłu. No jestem pod wrażeniem. No jeżeli tu jest tył napęd, to jest y, jakby wielki plus myślę, naprawdę. Widziałem wiele samochodów, ale nigdy nie widziałem takiego samochodu z napędem na tył.
Widziałeś to? Jaki masz bajer?
Znaczy wiedziałam, że mam na tył, ale nie wiedziałam, że to jest coś takiego wow.
Tak, tak, tak. Tak, jest spoko, no.
Misio!
To by było na tyle, trzymajcie się,
To by było na tyle tego odcinka. Dziękujemy.